Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, ja jestem Veskin i witajcie w kolejnym poradniku Cyberpunka 2077. W dzisiejszym poradniku chciałem wam pokazać najlepszy wszczep do waszych nóg, także bez przedłużania lecimy z filmikiem. Żeby wasze legendarne wszczepy pojawiły się u waszych doktorów, zalecany jest tutaj poziom 50 reputacji, ponieważ gdy ten poziom będzie mniejszy, to istnieje szansa na to, że te przedmioty wam się nie pojawią, dlatego tutaj w prawym górnym rogu odsyłam was do filmiku, gdzie ten level reputacji możecie bardzo szybko wymaksować. Ok, najlepszy wszczep do naszych nóg znajduje się w Westbrooku, a dokładnie w Japantown, doktora, który znajduje się w tym miejscu. Najlepiej udać się do Mega Block H8, do naszej szybkiej podróży i gdy już tutaj jesteście, udajecie się do doktora. Poruszacie się mniej więcej tak jak ja, postaram się wam to pokazać. Idziecie sobie tutaj tą ulicą. Tego doktora już wcześniej pokazywałem, ale pokażę wam go jeszcze raz. Schodzicie sobie schodami w dół, później skręcacie w prawo, dokładnie tutaj, później w lewo i znowu w prawo. Tak. Teraz udajecie się tutaj, skręcacie w lewo i jesteście w budynku Fingersa. Tak, znajdujemy się już tutaj, wchodzimy po schodach do góry i musimy się udać do gabinetu Fingersa. I teraz tak, tutaj jest bardzo ważna sprawa, ponieważ jeżeli chodzi o tego doktora, to z nim będzie ogólnie misja, ale nie chcę wam za dużo spoilerować, dlatego powiem wam tylko tyle, żebyście ani go nie bili, ani go nie zabijali, ponieważ jeżeli to zrobicie, to stracicie dostęp do kilku fajnych, legendarnych wszczepów, jak i do najlepszych wszczepów odnośnie nóg, także jeżeli jeszcze nie robiliście tej misji, to po prostu nie zabijajcie go, ani go nie bijcie. Popełniłem ten błąd i niestety go uderzyłem, dlatego nie jestem w stanie wam tych przedmiotów pokazać, ale załączę właśnie teraz w tym momencie screeny, które wam się tutaj pojawiają. I do wyboru macie tak naprawdę dwa wszczepy. Pierwszy to są łapy rysia, a drugie to są wspomagane stawy skokowe. I tutaj zdecydowanie polecam te wspomagane stawy skokowe, ponieważ dzięki temu wszczepowi jesteście w stanie dotrzeć do miejsc dzięki w normalny sposób, bez niego byście po prostu nie dotarli. Także zdecydowanie go polecam. Dodatkowo zmniejsza on wasze obrażenia od upadku o 15% i kosztuje 75 tysięcy eurodolców. Oprócz tego macie jeszcze do dyspozycji łapy rysia, dzięki którym tak naprawdę poruszacie się o wiele ciszej i przeciwnicy was po prostu trudniej wykryją, ale wydaje mi się, że zdecydowanie ten podwójny skok będzie o wiele, o wiele lepszy i przydatniejszy. Na ten moment niestety nie ma legendarnego wszczepu do naszych nóg, dlatego pokazuję wam rodzaj epicki, ponieważ jest on na ten moment najlepszy. I tak naprawdę to wszystko w tym filmiku. Jeżeli wam się podobał, to byłoby miło, jeżeli byście zostawili ślad tam na dole. Oczywiście zapraszam do moich poprzednich filmów i widzimy się standardowo w kolejnych, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.